W niebo wpatrzony to temat nowej wystawy Maćka Myśliwca. Wernisaż pracy autora z ostatnich kilkunastu lat możemy zobaczyć w Pauza in Garden.
Maciek zaczął fotografować dużo wcześniej, zanim się poznaliśmy. Wiem, że miał pierwszy wernisaż jeszcze w czasach licealnych i tutaj pojawił się właśnie pomysł tego, żeby pokazać jego pracę, żeby nie dzielić się nimi tylko na Facebooku, gdzie wiadomo, że dociera do osób anonimowych, które nie potrafią tak naprawdę do końca opowiedzieć mu o swoich wrażeniach, które mają po oglądaniu jego zdjęć. Stwierdziliśmy, że warto je pokazać na żywo.
Fotografuję różne rzeczy, od ludzi przez zwierzęta po krajobrazy, natomiast zawsze mnie urzekały nieba. Ta wystawa jest bardzo tematyczna. Przygotowanie wystawy oczywiście było bardzo czasochłonne, zarówno druk zdjęć, przygotowanie ram, paszportu, to wszystko nam zajęło bardzo dużo, dużo czasu.
To, co zrobił Maciek przez ostatnie 15 lat, to jest jakaś niesamowita sprawa. Jest po prostu tutaj wszystko, zwłaszcza zdjęcie tytułowe, które tam widzimy, no to jest jedno z najbardziej magicznych zdjęć, jakie widziałam.
I to jest jedno z tych zdjęć, które tak naprawdę doprowadziły do tego, że zdecydowałem się na wystawę, dlatego że ludzie mówili: Maciek, twoje zdjęcia nieba są super, warto to pokazać.
Zdecydowanie widać, że autor naprawdę ma oko i potrafi wybrać odpowiedni kadr.
Tutaj bardziej chodzi o to, że ja cały czas obserwuję, cały czas wpatruję się w różne zjawiska, bo tego nie można w żaden sposób zaplanować. Trzeba kombinować i robię 15-20 zdjęć, to tylko to jedno będzie moim zdaniem na tyle dobre, żeby się z nimi podzielić.
Mi się wydaje, że osoby, które mają talent do czegoś, powinny go rozwijać, a Maciek ewidentnie ma talent do robienia zdjęć.
Naprawdę trudno jest zrobić dobre zdjęcie nieba, a tu są jedne z najlepszych, które widziałem.
Wystawa trwa miesiąc, tak? Więc myślę, że bardzo dużo ludzi jeszcze się tutaj przewinie.
Myślę, że było warto i bardzo się cieszę, że udało nam się to zrealizować.
Ta wystawa trwa do 31 maja, więc jeszcze jest trochę czasu.
Naprawdę warto tutaj być i warto te zdjęcia zobaczyć.